No cześć, z tej strony Venom Games. Witam was w następnym odcinku na moim kanale i to jest już drugi odcinek z Subnautiki. I następny odcinek to już jest... To nie będzie Dark Souls ani Subnautica i to nie będzie też nowa seria. Sami zobaczycie. Odbierzemy sobie teraz wiadomość. Rada odtwarzania zapisanego wezwania o pomoc.
This is Ozzy from the cafeteria. What the hell, guys?
Dobra, sami przeczytać.
They didn't warn us this might happen. Our pod was almost crushed by the Seamoth Bay on the way down. Now we're hanging on the edge of a cave system, and this grim-looking snake thing's trying to eat through the hull. Come get us already.
Signal location uploaded to PDA.
Okej. No to w takim razie tutaj mamy to, a tam coś jeszcze mieliśmy, czy nie? Okej, mniejsza z tym. No to po prostu płyniemy tam. 500 metrów od nas.
Caution. Continued degradation of the Aurora's drive core may result in a quantum detonation.
O!
Continuing to monitor.
Czyli Aurora może wybuchnąć. No to nice, nice. Okej, mamy sobie tutaj też jakieś przedmioty. Pozbieramy sobie oczywiście. Tytan. Tytan będzie nam chyba potrzebny do budowy bazy, tak mi się wydaje. W następnym odcinku postaram się na zbudowanie jakiejś mini bazy. To nie będzie jakaś zapewne najlepsza baza. O jajo. Wypadł! Huh. Udało mi się uciec. W tym odcinku już nie chcę ginąć. Ale poczekajcie chwilę. Okej, musiałem tylko coś tam sprawdzić, co jest tam w salonie. Mniejsza z tym. Teraz sobie popłyniemy. Jeszcze jak zauważycie jakieś lagi, no to przepraszam, bo właśnie instaluję sobie nową grę, czyli Metro 2033 i to zapewne będzie seria na moim kanale. Zapewne, nie mówię, że na pewno, ale prawdopodobnie będzie. Ło, ale wystrzeliłem. Co to jest? Co za iście w dół? Jakieś dziwne grzybole.
Local scans show a nearby cave entrance, depth 90 meters, leading to an unknown environmental biome.
Okej, ja tam jeszcze nie chcę schodzić.
Passing 100 meters.
Co to jest?
Oxygen efficiency decreased.
Czerwony koszykownik. To sobie zeskanujemy. A tu? Dzięgielówka. Dobra, nie potrafię tego przeczytać. Sobie szybko wypłyniemy też.
I wtedy wracamy tam sprawdzić, co tam jest. Okej, no to szybko płyniemy sprawdzić.
Short-range scans suggest this biome supports extensive biodiversity and connects to a number of small cave networks.
No i co my tutaj mamy? Co to jest? Co to jest do cholery? Nie, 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 wypływamy, wypływamy. Kurde, wężopodobne coś to było. Dobra, mój brat bezczelnie wszedł mi do pokoju. Nie wiem, czy coś tam słyszeliście. Zapewne to wytnę. Dobra. Płyniemy do tej kapsuły ratunkowej.
Intake.
Kurde, dobra, trudno. Co to jest? Fragment Seamotha. No to sobie zeskanujemy. Bardzo chętnie sobie zeskanuję. To tutaj mamy PDA. To zaraz sobie sprawdzimy, co to jest.
Integrating new PDA data.
Tutaj mamy jeszcze jakiś fragment Seamotha. Bo właśnie te
Calorie intake recommended.
fragmenty Seamotha są bardzo dla nas ważne, bo to jest jakby taka łódź, taka podwodna, że tak to nazwę. A tutaj co mamy? Fragment palnika laserowego. No to stonks.
Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased.
Dobra, mamy full WQ. Jest jeszcze tutaj jakiś fragment.
30 seconds.
Dobra, mniejsza z tym. Płyniemy do bazy. Kiedyś pewnie tutaj jeszcze przypłyniemy sobie, żeby sprawdzić, czy tam nie ma jakichś fragmentów Seamotha. Chyba że zebraliśmy wszystkie. Aż sprawdzę. Schematy. Mamy Seamotha gdzieś tu? Nie, brakuje jeszcze jednej części tylko. A, szkoda. No to szybko się napijemy. O, może mam tutaj gdzieś wodę? Nie, nigdzie nie mamy.
I dzisiaj chciałem też sobie pozdobywać jakieś minerały, bo bardzo mi się przydały. Bo jak będę budować tę pierwszą bazę, no to nie chcę jakiejś dla lamusów budować, tylko trochę większą. No jeszcze co, no możecie dać znać w komentarzach, czy seria z Metra 2033 by była fajna.
Vital signs stabilizing.
Okej, jeszcze jakąś kostkę odżywczą. Kurde, ja bym tego nie chciał jeść.
Vital signs stabilizing.
Okej, coś tutaj mamy w naszym stole do kraftowania. Mamy płetwy? Dobra, mamy. Tylko to oddycharka, zestaw elektroniczny i włóknista siatka. Okej. Zestaw elektroniczny. Dwie rudy srebra. Mamy tutaj gdzieś jedną? Nie. No to musielibyśmy sobie pójść taką zdobyć. Tylko sobie odłożymy trochę przedmiotów. I co? Płyniemy sobie teraz. Gdzieś tu. A, dobra wiadomość w radiu. Później odczytamy. Tutaj zebraliśmy złoto. Ja bym wolał srebro. Ale też nice. Mamy w ogóle 61% naszego Seaglade'a. I nie za dobrze tak widzę. Jak jest noc. O, dobra, srebro. To co, eksplorujemy tu dalej? Mi się wydaje, że chyba już dalej sobie nie eksplorujemy. Dobra, i tak to był już koniec. <coughs> Ech. Jeszcze do końca nie wyzdrowiałem, że tak można powiedzieć. Nie wyzdrowiałem, ale już... Ale jeszcze jest ten kaszel. No. Że sami jesteście chorzy, to wiecie, o co chodzi. Ciężko mi tak nie kaszleć. Co to jest? Nawet kiedy nagrywam odcinek. Okej, tutaj mamy fragment Seaglade'a. Dostaniemy za to tytan.
Fragment pułapki grawitacyjnej. 1 na 2. O, tutaj jest druga część. No to może sobie jeszcze w tym odcinku to zrobimy sobie. Pułapka grawitacyjna.
New blueprint acquired.
No fajnie, fajnie, ale ja bym chciał wiedzieć, co to jest. Jaja stworzenia. Co to są te jaja stworzenia? Ja bym chciał wiedzieć, co to jest za te jaja stworzenia. Kurde, sporo zajmuje miejsce. Dobra, wywalam je. Nie będzie mi potrzebne. Ale może sobie możemy o nich poczytać. Ja nie wiem. Okej, i sobie zrobimy teraz tę włóknistą siatkę. I teraz oddycharka. No to zestaw elektryczny szybko. I to. Pułapka grawitacyjna. Dobra, jeszcze bateria. To dobra, mamy miedź. I tylko jeszcze dwa grzybole. Grzybki halucynki jeszcze. Okej. Robimy sobie teraz baterię. A teraz pułapka grawitacyjna. Co to jest? Co to jest za pułapka grawitacyjna? Co to jest? Wywalimy sobie gdzieś to. Nie wiem, to może jest jakieś większe? Dobra, całkiem spore, ale nie takie duże jak Bicycle. Nie, wywalimy sobie gdzieś to tu. Dobra, co to? To przyciąga wszystko, co może? Dobra, tytan. To też przyciągnęło to, ale super. Ale super. I możemy tutaj tak to zbierać. No stonks. Stonks. To można bardzo fajnie używać. Naprawdę, bardzo fajnie. To jest właśnie taka pułapka, no. Okej, przeczytam teraz sobie tę wiadomość.
Receiving pre-recorded distress call playing back.
This is LifePod 3 uploading our coordinates. We're plugging some holes in our emergency sea glide, so if we're late for the rendezvous, don't panic. Also, don't go home without us. Seriously. 3 out.
Signal location uploaded to PDA.
Okej. Mam też w PDA. Dobra, to jest tam. No to sobie... Skutera Seaglide. No to tam pewnie będą części jakieś Seaglade'a. No to fajnie. Polecam poczekać do tego questa, jak nie macie wokół siebie żadnych takich pudeł. Nie musicie tam za bardzo eksplorować, tylko poczekajcie po prostu na tego questa i to tyle. O, jak mówiłem, fragment Seaglade'a tutaj mamy. Okej, zmieści się jeszcze trochę. To da nam chyba 6. Chyba tak. Nie zauważyłam. Okej. Porzucony PDA. Co to jest? Otwarta kaseta z danymi. Kompas. To jest chyba jakiś nowy schemat.
New blueprint acquired.
Tak mi się wydaje. Okej.
Integrating new PDA data.
No to sobie teraz to przeczytamy. Dobra, <laughs> nie możemy. Nie wiem, gdzie to się sprawdza. No to jak już tutaj jesteśmy, to sobie posprawdzajmy. Ty głupi stalkerze, ty! Jak ja cię dorwę, jak ja cię tylko kurde dorwę. Umieraj! Giń. O, ja stworzenia. Giń. Dobra, nawet go nie zaatakowałam, powiedziałem giń, super, jestem geniuszem, naprawdę. Ech. No to co tutaj jeszcze mamy? Dobra, tutaj coś mamy. Co to jest? Jajo stworzenia. Wygląda ciekawie. Co to jest? Rekin piaskowy. Zeskanuję cię w typie. A teraz cię spróbuję zabić. Giń. No. Okej, mamy to. Ale co tutaj jest? Fragment palnika laserowego. To chyba nam się może przydać, jak pójdziemy do Aurory. Chyba, nie wiem. Ale prawdopodobnie tak. Przynajmniej ja tak myślę.
30 seconds.
Dobra, mam już mało tlenu. O, no to w tym odcinku zrobimy sobie też pewnie palnik laserowy. I mamy palnik laserowy.
New blueprint acquired.
<clears throat> Okej, tutaj widzę też jakieś coś. Zaraz będziemy się dusić. To słabo, ale na szczęście nie. Okej, co tutaj mamy? Dobra, mamy jeszcze 3 miejsca. No to fajnie, fajnie. No to sobie szybko tutaj jeszcze sprawdzimy, co tam było. A co to w ogóle jest za rybka?
Seek fluid intake.
Dobra, ta rybka, co to jest za rybka? Zeskanowałem jeszcze? Zębacz. Ty, ja chcę cię zeskanować. Dobra, trudno już. Jest! Fragment Seaglade'a! Jest! Znaczy Seamotha. O to fajnie, fajnie. Naprawdę bardzo fajnie.
New blueprint acquired.
Tutaj już... Nie, to jest fragment skutera Seaglide, ale nie. Mam już tak trochę. Kurde, nie mamy miejsca. To co, to opuścić? Nie, dobra. Wracamy do bazy. Jeszcze sobie trochę pozdobywamy. <coughs> Tutaj co to jest? A dobra, to też fragment Seaglade'a. Wracamy przez cave'a.
Warning. Local radiation readings suggest the Aurora's drive core has reached critical state.
Uuu.
Quantum detonation will occur within 2 hours.
Detonacja kwantowa nastąpi w ciągu 2 godzin. No to super. Jeszcze w tym odcinku Aurora wybuchnie. No to nice. Tylko że ten odcinek będę musiał nazwać trochę inaczej, bo będziecie pisać, że Lisowski też miał w Subnautice na drugim odcinku nazwę Wybuch Aurory, gdyby coś na to widziałem już, ty nie musicie mi pisać. No to nazwę to jakoś inaczej. Sztabka plastali. Lit i sztabka tytanu, okej. Kompas. Dobra. Nie używam w żadnej grze żadnych kompasów, więc to mi nie będzie potrzebne. Woda. Przefiltrowana woda. Zasolona pęcherzówka, zasolona oczopłaszczka. A tutaj palnik laserowy. 2 diamenty, bateria, tytan i siarka jaskiniowa. Nie. Nie, nie, nie. To nie dla mnie.
Okej. No to wychodzi na to, że mamy brak miejsca. Całkowicie brak miejsca. Wyrzucimy sobie gdzieś tutaj te rzeczy. Potem sobie pozbieramy. I idziemy sobie zrobić szybki magazyn. Okej, możemy tutaj gdzieś zrobić coś do budowania. O, konstruktor baz, chip komputerowy, zestaw elektryczny, jedna bateria. Chip komputerowy. Miedziany przewód, a tutaj srebro. Brak srebra? Naprawdę?
Seek fluid intake immediately.
Naprawdę brak srebra? No tu nie fajnie, no. Sobie płyniemy znowu wykończyć. Chodź tutaj, pęcherzówko. Okej. Zjeżdżam sobie dwa halucyny. Tylko żebym nie dostał demonetyzacji za rozmawianie o nielegalnym produkcie. Okej. To jest nasz znajomy gejzer. Czy jak ty się tam nazywasz? Tutaj obyśmy spotkali. Otóż to. Jest! Srebro! Szybko! Obyśmy przez to nie mogli umierać. Jeszcze sobie tutaj wrócimy. O mój Boże, jaki lag. To pewnie dlatego, że w tym samym czasie mi się pobiera te metro. Okej. Zrobimy sobie baterię z dwóch halucynów i miedzi. I zestaw elektroniczny. Chip komputerowy. Miedziany przewód. Dwa miedzi. Okej. Dobrze, że w poprzednim odcinku tyle sobie pozbieraliśmy tych przedmiotów. Chip komputerowy.
Zaawansowałem zastawkę próżniową.
New blueprint acquired.
Co to jest? Co to kurde jest?
The Builder tool is designed to construct habitats capable of withstanding extreme environmental conditions.
Działko grawitacyjne. Co to wygląda jak jakaś broń? W ogóle co to jest? Dobra, kiedy indziej sobie posprawdzamy to wszystko. Teraz sobie bierzemy konstruktora baz i zrobimy sobie taki prowizoryczny magazyn. Bierzemy tutaj cały tytan, jaki mamy. I okej, sekcja 1, tak sobie myślę. Okej, pierwszy raz tego wykorzystam.
Congratulations, survivor. You have exceeded your weekly exercise quotient by 500%.
Okej, potrzebujemy kwarcu.
Data indicates that swimming was your favorite activity. Be sure to vary your routine for uniform muscle development.
I teraz szafki jakieś bierzemy? Szafka, okej. To co jeszcze trochę kwarcu sobie pozbieramy.
Warning, emergency power only. Oxygen production offline.
Fluid intake.
Okej, szybko, szybko. Idziemy sobie się napić wody. Szybko, bardzo szybko, bardzo szybko, szybko. Woda. Okej. Jak to zjedz wodę? Super. Subnautica 300 IQ.
Seek fluid intake.
Wiem, że znowu muszę. A, i jeszcze jak dodać energię? Może damy panel słoneczny. I oby nam dał tutaj teraz energię. I dał. Dobra. Musimy sobie tej energii trochę tutaj dozbierać. Nie, to pewnie dlatego, bo jest teraz noc, a to jest panel słoneczny, a nie nocny. Panel nocny. Kto to kurde w ogóle kiedyś słyszał? Okej, i co jeszcze? Gdzie możemy jeszcze sobie dać tutaj? Okej. Pęcherzówkę sobie szybko jakąś złapiemy. Okej. To jest nasza kapsuła ratunkowa. I wiem, że jest wiadomość do przeczytania. Pewnie po tej wiadomości, albo jak wybuchnie aurora, to sobie skończymy. Okej. Napijemy się wody.
Vital signs stabilizing.
Przełożymy sobie wszystko. Absolutnie wszystko. Ja już to może zrobię. No, zaraz się widzimy. Okej. No to jestem już z powrotem. I przeczytam tylko sobie te wiadomości. Już będziemy raczej kończyć. No szkoda, ale...
Playing pre-recorded distress call.
This is Life Pod 6. I have a passenger on board. Coordinates attached. We've landed a kilometer from the crash site, but there's radiation in between us and the rendezvous. Request immediate assistance. 6 out.
Signal coordinates corrupted.
Kurde, napromieniowany. No to już nie żyjecie.
Approximate transmission origin recorded to databank.
Okej, no to już sobie raczej skończymy. Widzimy się już za 2 dni o godzinie 16. Trzymajcie się i cześć.